Część z Was może robi tak jak ja. Wpada do domu czy do mieszkania, rzuca klucze od maszyny w najbliższe nadające się miejsce. To dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak to może być niebezpieczne. Wiecie lub nie, ale od kilku miesięcy mieszkam w nowym mieszkaniu. Takie w końcu własne M4. Wszystkie rzeczy, w tym cenne, musiały znaleźć swoje miejsce. No ale nie wszystkie znalazły, bo na przykład klucze rzucałam na szafkę koło drzwi, i to od mieszkania, i to od garażu. I pomyślałam sobie, że a co jeżeli ktoś to po prostu tak otworzy te drzwi i zawinie mi z mieszkania to, co jest tak cenne? I jeszcze jakiś czas temu pomyślałam sobie, no jak, wejdzie do mieszkania i weźmie to po prostu. Ale wydarzyła się jakiś czas temu sytuacja, która rzuciła mi nowe światło na takie postrzeganie. I kilka lat temu, kiedy jeszcze byłam na studiach i wynajmowałam mieszkanie ze znajomymi, mieliśmy takie osiedle zupełnie nowoczesne, pełen monitoring i w swoim pokoju, co chyba naturalne, na biurku trzymałam sobie laptopa i biżuterię, no bo wiecie, gdzie to indziej miało leżeć. No i korzystałam z tego codziennie, kilka razy dziennie, no bo właściwie tam trzyma się rzeczy codziennego użytku. No okazało się, że to co tam, gdzie wygodnie, tam też na widoku dla złodzieja. No i w pewien taki słoneczny dzień wracałam sobie z uczelni i zauważyłam, że tego laptopa mi brakuje. Myślałam, że może moja koleżanka go wzięła. Okazało się, że nie. Potem myślałam, że może ktoś mi zrobił żart i tego laptopa gdzieś ukrył. No okazało się, że również nie. No i już wiedziałam po kilku minutach, że tego laptopa nie ma. No po prostu zapadł się pod ziemię. I wiecie, co było najdziwniejsze? Że przez cały ten czas w mieszkaniu była co najmniej jedna osoba. Co prawda na drugim końcu mieszkania, no ale jednak. Więc już taki kurs na policję zrobiłam dosyć szybko i mówiąc delikatnie nerwowo. Okazało się, że takie praktyki policji nie są obce, to znaczy jeżeli mieszkania są niezamknięte, to po prostu złodzieje się kręcą, naciskają na klamkę. Jeżeli mieszkanie jest otwarte, to bez żadnego włamania zabierają sobie to, co jest w obrębie wzroku. I ta sytuacja miała dużo konsekwencji, między innymi to, że atmosfera nam w mieszkaniu mocno siadła, bo policja mówiła o włamywaczu, ale też rzucała taki cień podejrzeń na moich współlokatorów, którzy przecież w końcu byli w mieszkaniu. Ci zaś w ogóle nie czuli się winni. No i straciłam właściwie te swoje dosyć cenne rzeczy i też całkiem fajną atmosferę, jaką mieliśmy w mieszkaniu. No dobra, ale dlaczego ja w ogóle mówię o tej historii i co właściwie, co wspólnego ma z tym kluczyk od ciągnika, no nie? I o tym filmie pomyślałam po rozmowie z panem Grzegorzem z firmy Hartmann Tresore, który zapytał mnie, jak rolnicy przechowują, jak zabezpieczają ważne przedmioty, czyli właśnie kluczyki, dokumenty, gotówkę. I pomyślałam sobie wtedy, jak oni to robią, jak ja to robię. Przecież jakiś czas temu zdarzyła mi się ta sytuacja, a po kilku latach te przyzwyczajenia niestety, kurczę, trochę wracają.
I kiedyś pomyślałam sobie, dobra, to jest przecież niemożliwe, wiecie, strzeżono osiedla i tak dalej, ale dzisiaj okazuje się, że nawet kiedy żyjemy w sąsiedztwie, które znamy i uważamy, że no przecież albo ten monitoring taki realny, kamerowy, albo taki sąsiedzki istnieje, no to on nie do końca nas chroni. I dlatego właśnie ja się zapytuję Was, <laughs> gdzie każdego dnia lądują Wasze ważne rzeczy, takie, które łatwo Was pozbawić, a których strata jest bardzo dotkliwa, to znaczy kluczyki, portfele, czy większe kwoty pieniędzy, dokumenty. No wiem, że niektórzy trzymają nawet w skarpecie, a niektórzy gdzieś w szufladach, bo tak jak robiłam krótki wywiad, to się okazało, że ludzie nadal to robią. Jest też kilka aspektów, o których w ogóle nie myślimy, czyli na przykład, wiecie, pożar. Zastanawiam się, czy jeżeli musicie albo chcecie trzymać gotówkę w swoim domu, to gdzie właściwie ona ląduje? Bo ja wspomniałam o kradzieży, ale tak jak mówię, no tutaj różne kataklizmy się zdarzają i czasami to jest na przykład też pożar, o którym ja wcześniej nie myślałam, ale w momencie, kiedy rozmawialiśmy właśnie z panem Grzegorzem, no to mówi, no okej, ale kradzież to jedno, a właśnie różne takie rzeczy, które się przydarzają, to jest drugie. I wspomnę tylko o tym, o czym wiecie doskonale, że kiedy zdarza się nieszczęście w postaci właśnie kradzieży na przykład maszyny, no to te kluczyki musicie przedstawić, że one są, a kiedy ich nie ma, no to wtedy jest też taka, wiecie, lipa. No i tutaj właśnie cała na biało wierzę taka opcja od Hartmann Tresore, o której mówię Wam dzisiaj, ale też dużo fajnych informacji ciekawych na ten temat znajdziecie na blogu. Będą tam dwa artykuły, bo to są sejfy. I myśląc o sejfach wcześniej, to myślałam, że to jest, wiecie, taka opcja dla, nie wiem, banku albo hotelu, ale no wiecie, w domu umieszczać sejf, no może taka trochę przesada. Ale okazuje się, że to wcale nie jest takie abstrakcyjne rozwiązanie i człowiekowi, któremu zawinięto laptopa i biżuterię z jego własnego biurka, no nie powinno się to wydawać aż takie do pomyślenia. I żebyście wiedzieli dokładnie, o czym mówię, to chcę Wam pokazać takie dwa modele, które ja wybrałam z całej oferty, które moim zdaniem są dla Was całkiem spoko. Więcej możecie sobie oczywiście zobaczyć na stronie, do której link będzie w opisie tego filmika. I pierwsza opcja jest taka mniejsza i to będzie mniej, ona będzie dobra na takie, wiecie, mniejsze skarby, taka też myślę, że dla mnie. Ale tych mniejszych skarbów możecie tam schować całkiem dużo i tutaj za chwileczkę zobaczycie ten model. To model D10903. On jest ognioodporny, antywłamaniowy i ma takie dwie półeczki, które możecie zobaczyć na tym zdjęciu. I możecie schować tam takie przedmioty właśnie jak kluczyki, biżuteria, gotówka. No i za niego trzeba zapłacić tak 7497 zł.
A jeżeli szukacie troszeczkę tańszej opcji, bo zdaję sobie sprawę, że to nie jest taka kwota, na którą każdy sobie już dzisiaj może pozwolić, to możecie pomyśleć na przykład o modelu HPK TF 404 i tutaj za chwilę zobaczycie ten model. On ma taką podstawową ochronę ogniową, wymiary zewnętrzne 675 na 495 na 472 mm. Te specyfikacje możecie zobaczyć sobie też na stronie. Waży 85 kg, więc nawet jeżeli ktoś by chciał tak sobie go po prostu wziąć i wynieść, to też nie jest to najprostsze. No i za ten model zapłacicie już tam 4800 zł netto. Wiecie, parametrów sejfów jest kilka i żeby wybrać ten najwłaściwszy, warto mieć o nich chociaż podstawową wiedzę. Ja tej wiedzy wcześniej też nie miałam, dlatego zapraszam Was na bloga, gdzie jest wywiad z przedstawicielem marki Hartmann Tresore o tym, jak wybierać modele, czym się kierować, na co zwracać uwagę, jakie zabezpieczenia, wymiary są ważne, więc jak najbardziej zawsze zapraszam Was na YouTube, ale zapraszam Was też na bloga, gdzie troszeczkę bardziej pogłębiamy ten temat, który mnie w kontekście też moich doświadczeń zainteresował. Więc pytanie, gdzie i jak będziecie trzymać swoje cenne przedmioty, to jest Wasza decyzja. To, z czym ja chcę Was dzisiaj zostawić, to ta myśl, że warto się zastanowić, gdzie one leżą w ciągu dnia, ale też w nocy. Chrońmy je przed tymi, którzy chcą położyć na nie swoją takie, wiecie, łapska. Ale też na przykład właśnie przed pożarami, o których myślimy mniej. Więc pytanie, gdzie Ty dzisiaj zostawisz swoje kluczyki od ciągnika? Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania innych filmów, subskrybowania Traktor Faktora i do zobaczenia w kolejnym odcinku.